Moi kochani, zaraz po pytaniu, czy Lee żyje, kolejnym pytaniem, które dostaję od skończenia The Walking Dead The Final Season jest to, czy Clementine żyje. Piszecie do mnie na komentarzach, tutaj na moją skrzynkę odbiorczą, czy na Facebooka, a nawet w donatach, czy Clementine żyje, czy to jest wymysł AJ'a, czy jednak jest inaczej. Kochani, dzisiaj sobie o tym pogadamy, ja wam o tym opowiem, a was zapraszam do oglądania. Jak zawsze, jeżeli materiał wam się spodobał, to zostawmy tutaj 500 lajków, będę mega wdzięczny. Komentarz Clementine dostanie duże serduszko, subik też mile widziany i piszcie koniecznie wasze zdanie w komentarzach, a my zaczynamy. Moi drodzy, wydawało mi się kompletnie, że to łatwa odpowiedź, że Clementine rzeczywiście żyje, przynajmniej ja tak sądzę, bo nie mamy tak żadnego potwierdzenia oprócz strony fanowskiej TWD Wiki, gdzie jest Clementine Alive, ale wydaje mi się mimo wszystko i jestem prawie święcie przekonany, że Clementine żyje. Że to nie jest żaden wymysł AJ'a i to nie jest żadna fikcja, po prostu przeżyła. Jakim cudem? Nie wiem, nie mam pojęcia jakim cudem, skoro była, nie dość, że była przez chorobę związaną właśnie z zakażeniem szwendaczy wyniszczana, to oprócz tego dostała przecież nogą, siekierą w nogę, gdzie to też, no, zakażenia różne oraz, kochani moi drodzy, sam fakt wykrwawienia się, bo naprawdę musiała stracić wiele krwi, no też nie przewyższa tego, że jednak mogła przeżyć. Ja szczerze powiedziawszy uważam to za troszkę słabe zakończenie, takie mało satysfakcjonujące i uważam, że mimo wszystko jej śmierć schematyczna nawet byłaby lepsza, bo wow, twórcy nas zaskoczyli, ale jednak to zakończenie było ok, ale spodziewałem się czegoś więcej. Spodziewałem się czegoś więcej po finale gry. Także kochani, uważam, że jak najbardziej Clementine żyje, ma się dobrze, oprócz tego, że jest mniej mobilna niż była, załóżmy, a AJ w końcu nie mógł tego wszystkiego wymyśleć, więc taki luźny, krótki odcineczek, w którym sobie pogadaliśmy słodko o tym, czy Clementine żyje, czy nie. Moim zdaniem żyje, według TWD, bodajże Wiki też żyje, więc możemy się cieszyć albo nie cieszyć, jak w moim przypadku, że nasza Klemcia Pemcia sobie przeżyła. Dajcie mi znać w komentarzach, co o tym myślicie, krótki odcineczek, bo co mam się więcej rozgadywać. Mam nadzieję, że w większości z was odpowiedziałem na to pytanie moim zdaniem, moim subiektywnym zdaniem, a teraz cześć, uwielbiam was, pa pa!